Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy małe przekąski z ciasta francuskiego z łososiem i szpinakiem. Do przygotowania potrawy potrzebujemy dwieście gramów świeżego łososia, do tego zmiksowany czosnek z oliwą, sól, pieprz, świeże liście szpinaku, jajko, śmietankę trzydziestkę, potarkowany ser mozzarella i trzysta gramów ciasta francuskiego. Jest to ciasto kupne ze sklepu. Na początek rozgrzewamy patelnię. Wlewamy oliwę z czosnkiem. Wcale nie musi być mocno rozgrzane. Następnie liście szpinaku. Całość podsmażamy, aż liście zmiękną. Od czasu do czasu mieszając, tak żeby nam ten czosnek pod spodem on się nie przypalił. Solimy. Szybciej te liście zmiękną. Pieprz. Szpinak lubi sporo pieprzu, tak więc dużo pieprzu. Liście odpowiednio nam już zmiękły, tak więc jest czas, aby wlać śmietankę. Nie chcemy zrobić sosu szpinakowego, tak więc tej śmietanki nie więcej jak sześćdziesiąt siedemdziesiąt mililitrów. Musimy teraz to wszystko zredukować. Na sam koniec jeszcze sprawdzamy, czy nie trzeba dosolić. Szpinak mamy już gotowy. Śmietanka już się fajnie zredukowała, jest bardzo gęsta, jak widzicie, nie ma, nie ma jej bardzo dużo. Następnie delikatnie solimy łososia. Starczy z jednej strony. Szpinak jest fajnie pieprzny i jest też słony. Szpinak jest ostudzony. Dzielimy ciasto francuskie na takie elementy, które nam się przydadzą. Można brać je do ręki. Nakładamy kawałek łososia. Kładziemy odrobinę szpinaku. Posypujemy mozzarellą. Możemy zrobić z tego takiego trójkątnego pieroga na przykład. I teraz tak. Formujemy trójkąt i tym widelcem mocno dociskamy, aż nawet wyjdzie nam ten sosik. To i tak się wszystko ładnie połączy. O i spójrzcie. I taki pierożek trójkątny mamy już gotowy. Yy, bardzo fajny element od widelca i układamy na papierze do pieczenia. Przygotujemy następny. Tutaj już Zrobimy coś a la taka kwadratowa mała pizza. Nakładamy szpinak, potem dwa kawałki łososia. Przysypujemy to mozzarellą. I tak też możemy odłożyć na papier, tak przygotować w ten sposób. Zobaczycie, jak to też fajnie wyrośnie, będzie bardzo ładnie wyglądać. Możemy zrobić też w ten sposób na przykład. Łosoś, mozzarella. Bierzemy kolejny, nakrywamy tym pierwszym i robimy w ten sam sposób. Dociskamy widelcem naokoło, tak żeby to w miarę ładnie wyglądało. O i spójrzcie, mamy taki fajny prostokącik. Jak widzicie, mamy trzy, trzy rodzaje tak naprawdę przekąsek. Bardzo łatwo się je robi. <laughs> No te są najprostsze, pierożki tak samo. Tak więc na sam koniec, jak już mamy to wszystko gotowe, po wierzchu smarujemy jajkiem, aby to nasze ciasto miało bardzo ładny kolor. Nie przejmujcie się, po papierze można śmiało jechać, nic się nie stanie. W międzyczasie nastawcie sobie piekarnik na dwieście do dwieście dwadzieścia stopni. Pieczemy od piekarnika już nagrzanego. Przekąski wkładamy do piekarnika nagrzanego na dwieście do dwieście dwadzieścia stopni. Oczywiście sprawdzajcie, bo one bardzo, bardzo szybko dojdą. To ciasto francuskie tak naprawdę w ciągu pięciu do sześciu minut będzie już pewnie gotowe. Nasza przekąska jest już upieczona. Spójrzcie, jak to pięknie wygląda. Fajnie przyrumienione. Na sam koniec można delikatnie skropić oliwą z czosnkiem, a przynajmniej te w środku. Mm, niesamowite zapachy. Na świątecznym stole też będzie wyglądać to bardzo pięknie. Także zachęcam do robienia takich przekąsek. Chciałbym życzyć Wam wesołych świąt, dużo zdrowia. Oczywiście subskrybujcie, nie zapomnijcie o włączeniu dzwoneczka, aby poinformował Was o kolejnym fajnym przepisie. Ja się z Wami żegnam, życzę Wam smacznego i do zobaczenia.